Cześć, witajcie w kolejnej Agrodniówce. Poniedziałek. Bujamy ten dzień, bujamy powoli. Dobra. No. Ja będę montował ledy. No zaraz wejść zobaczyć, jak to tam do góry wygląda. Ja nie wiem, czy tak z tej perspektywy, czy ja tam cokolwiek zrobię. Kabel jest tu, uchwyt jest tu. Mhm. Okej. A ten uchwyt to idzie przez całe?
Chciałem z łyżką postawić,
No, bo on jest przez blachę przykry.
rury, no.
No, no.
Tu kabel odzbroić i już zlutować, ale tu łyżkę postawić albo z łyżką, albo z paletą, tak to tam nie zrobię.
No nie, nie. Dobra. Ale tam jest, aha, New Holland. U. Klocek podłożyć trzeba klocek od przyczepy. Bartek zrzuca zeszłoroczny jęczmień. Nie masz ten nabytek?
Wow. Chwilę, muszę z miską na podchodzę.
Poka... Dobra, misia, czekaj. Pokażemy wam nabytek nowy, na którym siora będzie jeździć. Sparta! Cześć Sparta.
Misia, ej.
O, o, o. Głupole.
Denerwuję się.
Głupole dwa. Dwie kobiety to wam powiem. <laughs>
Miśka, kabel rozwal.
No dobra, to ten. Zaprowadź ją na padok, ją prowadzisz?
Tak.
Dobra.
Ale oddzielnie będą na razie.
No, bo razem to nie dadzą rady. Ej, Sparta. Ładny koń, łaciaty. Jest taki bardzo koniem do przodu. Siostra wczoraj jeździła, jak oglądaliśmy przed zakupem. Chwilę pojeździła. No i mówi, że jest bardzo do przodu. Zresztą poprzednim właściciele również o tym mówili. Także no, nowy etap dla siory. Nie? Taki nowy nabytek na gospodarstwie. <laughs> Do roboty go nagnali! I zaczynamy. Wziąłem jak wszystko to, co myślę, że będzie potrzebne, tak żeby już nie schodzić na dół. Dziewiętnastkę. I tak stare uchwycie odkręcić. O.
Okej. Teraz jak tutaj są te nowe. O, to jest na te malutkie. Ale no może dokręcimy. O, są duże dziury już zrobione. No i tak, jeszcze, jeszcze tak jest wszystko, można powiedzieć, że na spokojnie. Bo jest czas, także tak jak widzicie, ledziki jeszcze zakładam do rekorda. No, nie przeleci tutaj? Może nie, ale... O, damy taką podkładkę. Stąd. O. O, Sparta się odzywa. Holender, muszę zejść. Nie wyrobię. Pierwsza przymiarka. I tak zwykle z ledami jest. Nastąpił problem. A problem taki, że no te dziury poprzednie nie pasują. Bo tak założyć też niedobrze, bo świecimy tylko w dół. Chcemy też trochę do przodu, więc najlepiej by było, gdyby były zamontowane tak. A jeżeli miało być zamontowane tak, to musimy uchwyt przesunąć do przodu. Wiecie, o co chodzi. No, trzeba coś dorobić. No, przedłużka ogarnięta, już podkręcone. Teraz kabelologia. Wszystko porobimy na termokurczki, tak żeby to było elegancko z ładem składem. Mówię o cieniutkie kabelki w tych ledzikach to. Teraz tak, który z którym? Obojętnie, zobaczymy. Podłączymy tak na krótko. Zobaczę, czy jest git. Czy to będzie grało? Musiał zejść.
O, świecą. Git. O, ale widać jeszcze skrzynka jak podświetla. Dobra, to już teraz wiem, które kable jak to mogę montować i lutować. Dobra. To za, za chwilę. Tu rozkręcimy.
Takie to czasy doszły, że nawet rekord to czekał dobrych świateł.
Nie? <laughs> I to, patrz, już u nas jest dziesięć lat, dziesiąty sezon.
W dziesiątym roku.
I po dziesiątym roku dopiero <laughs> dostaję ledy.
I miał tablicę.
No. No ale widzisz.
I na to lampę w telefonie się nie.
Nie no, tata tutaj założył zaraz tam chyba w drugim czy w trzecim roku te, ale...
Nie no. No, one w miarę dają, ale te...
Ale teraz, jak wiesz, w Deutschu wymienione, w klasie wymienione, tata też się już jak w klasę kukurydzę kosiliśmy przyzwyczaił, że dobre światła są. To wtedy co tą seradelę musieliśmy tak do późna, trzeba wymienić. No dobra. To robimy, ktoś będzie się cieszył ledami. <laughs> Olej wymieniony, to teraz co będziecie robić?
Yy, chyba słomę będziemy tam.
Co?
Tą słomę będziemy tam potem robić.
O, to dobrze. O, ja jadę. A to jutro jadę. Wieczorem prasować bym dzwonił.
Pracować?
Dzwonił, żeby sprasować.
Bardzo dobrze.
Tutaj już na gotowo. Zrobione. Teraz jeszcze tutaj kabelki łączymy, lutuję. Mistrzem lutownicy nie jestem, ale zrobić tak, żeby się nie rozwaliło. Powiedzmy, że coś tam umiem. No w Deutschu ledy już są ponad rok. Nic się nie dzieje, a też lutowałem, czy tam częściowo lutowałem, częściowo na końcówki robiłem, na te ssówki, no ale jak na ssówki to też tam były polutowane do kabla. I co, no nic się mówię, nie dzieje. Wszystko działa, więc no więc chyba dobrze. O, teraz zrobimy tak, zagniemy to do góry. Kurczka się zgrzeje i o, jedzie elegancko. Teraz jeszcze kurczkę tutaj wsuniemy. To zalutujemy. Pozgrzewamy wszystko na gotowo. I będzie, będzie hulać.
O, dobra. Wsunęło. Dobra, grzejemy. I teraz duża. O. O, dobra. I teraz zobaczymy, czy świecą. <laughs> No, luksus, świecą oba. I tu te też świecą, nie? Tu muszę tego dokręcić. O. O. Ledowe teraz w rekordzie roboczy. Tu jest standard dół, ale góra. Góra jest cała, cała ledowa. Będę ustawiał przyczepę tutaj. Tu Bartek jeszcze przywozi słomę, ostatnie te wałki starej słomy tutaj z tego stogu koło domu. Tam już zrobimy miejsce pod nowy stóg. No, tak wam mówiłem, no takie prace jeszcze porządkowe, przygotowawcze do żniw. Jeszcze jest chwilka czasu, więc trzeba to porobić. No bo podejrzewam, że pod koniec tygo-, tego tygodnia już będzie ten prawdziwy opór, jeżeli chodzi o żniwa. Bo no już coraz więcej tam telefonów, już coś tutaj po sąsiedzku przyjeżdżają i no na koniec tygodnia, czy tam weekend, po weekendzie, więc już, już. I to mówię tutaj o żytach, no normalnych już powiedzmy tych terminowych zbożach. To wiadomo, jęczmienie zawsze wcześniej, ale mówię teraz już o reszcie zbóż.
Te klapy otworzyć, też nasmarować, nie?
No.
Wszędzie. Przesmarować go wszędzie, nie? Gdzie tego, tutaj wszędzie te kalamitki to...
No, no hederze nie był. No.
No. Już będzie przesmarowany.
Mhm. Klasior spięty. Byłem z tyłu włączyć, wszystko kręci, wszystko działa. Więc gitara. No i lecimy ze smarowaniem. I nie wiem, czy tutaj łańcuch do skrócenia nie będzie. Tu coś było? Jest. Dobra, tam już wiesz. Tu też nie można przesadzić z tą, o, dokładnie z tą kalamitką, bo może wychodzić w środku. Słuchajcie, na okolicy tutaj, no niedaleko, nawet ja widzę stąd, Klasik wyjechał albo w żyto, albo w pszenżyto. Znajomi też tam wysyłają, że na gorszych działkach wjechali w pszenżyto, właśnie tak próbują, gdzieś tam wychodzi na trzynaście, czternaście. E, więc powiem wam, że jedziemy zrobić e, próbę w żyto. Jedziemy na taką jedną z najsłabszych działek.
Raz y, dlatego, żeby sprawdzić, czy wszystko dobrze z Claasem, czy wszystko idzie, czy wszystko jest tak jak należy. Wiecie, no takie pole na przetarcie. Y, no a tym bardziej, że dojadę z headerem, więc... Więc dlatego no chcemy po prostu próbę zrobić, a dwa, ciekawość nas zżera, bo o, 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 o. No po prostu ciekawość nas zżera, chcemy zobaczyć, jak wygląda sytuacja z żytem na tych naszych o, piaseczkach tutaj, nie? Więc jedziemy, zobaczymy. Kurde, dawno, <laughs> dawno nie było, no rok, nie? Wiadomo, jak co roku żniwa. Ostatnio się jechało z przystawką. No i teraz znowu zboże. W tym tygodniu ma być ponad trzydzieści stopni. Dzisiaj jeszcze tak chłodniej, że do trzydziestu, tam mamy dzisiaj dwadzieścia siedem. E, poza tym no ma dziś, już jutro, pojutrze trzydzieści, ponad trzydzieści, weekend mam trzydzieści sześć. Więc myślę, że pod koniec tego tygodnia no żyta już mogą ruszyć, tak, tutaj u nas. Jechaliśmy kawałek.
No to zielone.
O, widzę. Hmm.
No, mówię ci. Ziarno jak
Ja mówię czternaście.
Złapię w rękę, to ci powiem. Bez mierzenia jeszcze. To wtedy obstawię.
Chuja
Ale trzynaście coś?
No, ma około piętnaście.
No, zielonego dużo jeszcze.
Hmm?
Zielonego jeszcze dużo.
A tutaj.
dziewiętnaście jeden, mokre.
No,
Mokre jak Franc, nie ma co. Do domu.
hmm?
Do domu.
Jedź teraz, to weź ten, włącz tu i zrób pokos, żeby nie jeździli.
Żeby nie jeździć. Dobra.
Nie.
Dobra.
Ci, co mają przepolone, to jednak tu jest rzadkie, ale jest zielone.
No. Cześć, coś ty.
Lepiej tydzień później skosić niż przepolane.
Pewnie, że tak. Boli ci się? Daj spokój. Czyli no co? Mokre. Mokre i tyle. Tutaj jeszcze tak, tata mówił, przekoszę tylko poprzecz. Tutaj przy naszym polu, tu jest tak wąsko. To żeby wiadomo, kombajnem nikt nie jechał, to wykoszę to i to wszystko. Więcej nie próbujemy. Tu jest dziewiętnaście, a tu jest, można powiedzieć, najgorsza działka. W sensie najbardziej mm, prawdopodobne, że tu jest suche, no to nigdzie tam indziej już nie próbujemy. I tyle. Poprzecz tylko przekoszony, żeby nam tu nie jeździli. To by było na tyle. Mokre. Mokre, nie ma co. A tu już całkiem, tu jest ładne żyto. Tu i tu to nasze. Naprawdę ładne, długie kłosy. Gęste, fajne, więc tu już całkiem będzie mokre. Seradele mucą. O, a widzicie, jest u nas, kurczę, tej seradeli. Wam powiem, tak w tym roku naprawdę się narobiło. Ważne, że klasik idzie, jest wszystko ok. No tam przejechałem parę metrów. Jest wszystko w klasie. Eee, to jest dominujący kombajn na polu i jest gotowy na sto osiem procent. <laughs> Także żniwa, jesteśmy gotowi. Tylko czekamy za odpowiednią wilgotnością. Dawno tak nie było z autka. Kiedyś więcej tak nagrywałem wieczorami, jak gdzieś jechałem. I jeszcze z autka jakieś tam pogaduchy do was teraz mało. Chyba trzeba to zmienić, trochę wrócić do korzeni, powiedzmy. E, no w każdym razie tam teraz jadę do Agi. Agę już znacie z filmów. E, więc tylko tak wam po prostu mówię. W każdym razie tak mi się teraz e, nasunęło, bo Odpaliłem sobie składankę jakąś na telefonie. Zazwyczaj jak jadę, no to leci coś tam z YouTube'a. A nieraz się pytacie, skąd muzyka w filmach, czy do wstępów biorę. E, więc powiem wam tak, jeżeli chcecie coś oryginalnego, nowego, świeżego, nie to co wszyscy, tylko coś innego pod te filmy do siebie brać, to nic innego, tylko trzeba masę tej muzyki słuchać. Już obojętnie co tam zależy, w czym gustujecie, co chcecie do filmów wstawiać, ale trzeba się nasłuchać. Ja no mam kilka kanałów na YouTubie, gdzie każda składanka, która wyjdzie nowa, to tam każdą przesłucham. No i potem coś gdzieś wpadnie w ucho i się pamięta, że o tam była fajna nuta, tam trzeba, trzeba ją później jeszcze raz w domu sprawdzić. I potem sprawdza się, czy jest objęta prawami autorskimi, czy nie. Czy wiadomo, czy można to na spokojnie wstawiać do filmu, czy, czy będą potem jakieś roszczenia. Więc na to no, zwraca się uwagę. Ja zwracam, nie zawsze to wychodzi, albo nieraz po czasie gdzieś się okazuje, że do danej piosenki są roszczenia dotyczące praw autorskich, no i, no i wiadomo, i wtedy już się <clears throat> na, wtedy już się na materiale no nie zarobi. Wiadomo, to jest hobby, ale no nie ukrywajmy. Każdy tam, każdy kto tam tworzy na YouTubie, parę groszy z tego ma, więc na to się patrzy. A dwa, no jeżeli za często będzie się naruszać właśnie te ograniczenia, nie, nie ograniczenia. Ogólnie jeżeli wstawicie w filmie no, piosenkę, która jest objęta prawami autorskimi, to przychodzi wam ostrzeżenie. I jeżeli będziecie to nagminnie robić i te ostrzeżenia będą wam przychodzić, no to YouTube tam wyciąga z tego konsekwencje, więc ja nie ryzykuję. Szukam zawsze piosenek bez praw autorskich. Staram się nie powtarzać tego samego, że wiecie, jak już znalazłem piosenkę, która jest bez praw, to ją tłukę cały czas. E, tylko staram się szukać czegoś świeżego. Nie zawsze też mam coś świeżego, więc daje się nieraz te same nutki, ale już też tam szukam innych remixów, żeby mimo wszystko było coś innego. Część z was to widzi i to zaznacza to w komentarzach, dlatego tym osobom bardzo dziękuję. Ogólnie dziękuję tym, którzy udzielają się w komentarzach, bo jest kilka osób, która w sekcji komentarzy robi taką robotę. Tym chłopakom bardzo dziękuję. Myślę, że na pewno będą wiedzieli, że o nich mówię, bo ja przeglądam komentarze zawsze i jak już widzę jakieś pytanie, chcę odpowiedzieć, a patrzę już pod spodem, któryś właśnie odpowiedział, więc naprawdę dziękuję tym osobom, bo widać, że żyją na bieżąco na kanale i, i wiedzą, co się tutaj dzieje, więc naprawdę im bardzo serdecznie dziękuję za tą aktywność. Ja też postaram się odwdzięczyć teraz jeszcze większą aktywnością w żniwa i myślę, że nie tylko. Postaramy się utrzymać duże tempo, postaramy się jeszcze zwiększyć, ale nic nie obiecuję, bo to jest naprawdę bardzo ciężkie do zrealizowania. W każdym razie jak na razie robię co mogę, uwierzcie mi.
E, I co? I wracając jeszcze do tej muzyki, e, tak, trzeba słuchać, słuchać, jeszcze raz słuchać. Ostatnia właśnie nuta, która była z, na filmie z jęczmieniem, e, to właśnie był taki klasyczny przypadek. E, wyszła nowa składanka, wtedy nowa od e, Morenoxa właśnie. Aktualnie też leci składanka od Morenoxa. Bardzo serdecznie pozdrawiam, bo nieraz tam na live'a do niego wbiję i też wiem, że chłop mnie poznaje. E, także w ogóle no fajnie tak z D J-ami trzymać. W każdym razie tam wypuścił nową składankę wakacyjną. Ja ją odpaliłem w samochodzie, właśnie ta któraś nutka była, to co było na jęczmieniu wstawione. Mówię, ale nuta, nie? I mówię, no musi być w jęczmieniu. Potem jeszcze sprawdziłem, czy nie ma roszczeń dotyczących praw autorskich. Tych roszczeń nie było, więc mówię, no wlatuje na pewno. No i wleciała na grubasie, bardzo miło przyjęliście. Fajnie to w komentarzach tam komentujecie, że dobry wstęp, więc mi też jest bardzo fajnie z tego powodu, bardzo się cieszę. No i co? No słuchać, słuchać i wybierać, wyciągać, nie wstawiać to co wszyscy. Ja też szukam zawsze czegoś, co, e, co gdzieś tam nie spotkałem jeszcze na YouTubie z taką nutą, żeby ktoś to wykorzystał, więc no trzeba słuchać. A ja w głównej mierze Morenox, e, D J Wujo, Pawcio i tam jeszcze masę innych, bo teraz już ogólnie masę tam jeszcze innych składanek szuka, słucham i szukam jakichś tam nowych kanałów, żeby jeszcze te nuty się zmieniały. Albo nieraz nuty są te same, ale w innych remixach i o, bo fajny remix, więc nic, tylko siedzieć, słuchać i, i znajdziecie nutki naprawdę dobre. I ogólnie możecie mi dać znać, czy też chcecie właśnie takie y, trochę więcej spoza tematów rolniczych. Wiem, że nieraz napisaliście, że tak, ale no różnie to wychodzi. Ale no często, gęsto właśnie te wieczorki mi tam schodzą, te wyjazdy do Agi, bo też trochę kilometrów mamy. W takim, także no czasowo też to wszystko schodzi i nieraz może by się właśnie w samochodzie nawet jakiś temat nawinął fajny. O, jeszcze kurde wyłączyłem kamerę i akurat z naprzeciwka jechała e, betka mm, seria czwarta F trzydzieści sześć w takim samym kolorze jak mam ja i też właśnie z porobionym tak teraz grillem i na ksenonach albo czy tam biksenonie, już tego nie byłem w stanie tak na szybko ustalić, ale też fajnie na ringach, no fajna sztuka, o. Powiem wam, podoba mi się ta seria czwarta w B M W. Eee, samochód gabarytowo trochę większy. Przede wszystkim klapa bagażnika otwiera się razem z szybą, więc to już w ogóle fajnie.
Fajna, fajny samochód. Fajna bryka, fajny samochód, no. Kurde, nie trzeba coś kiedyś tam, kiedyś zaś, zaś pomyśleć. Na razie F trzydzieści chodzi fajnie. Jeszcze trochę muszę nią pojeździć. Co prawda kilometrów też tu przybywa grubo. No, a to właśnie powód taki jak przed chwilą powiedziałem. Yy, ale fajnie się jeździ, naprawdę fajnie, dynamicznie, pewnie, bezpiecznie. Także luks. O, a tu co? Sieją poplony. Na pewno. Już cyk, siewniczek wykoszony, już się sieje. To nie ma pierdzielenia w ogóle, oporem. O tym mówię właśnie, trzeba słuchać. Już tam na wstawkę może być dobre. Bo na temat muzyki nieraz właśnie komentarze, że czy cię łeb nie boli od takiej sieczki. I powiem wam tak, to jeszcze nie jest sieczka, bo nieraz sieczka to jest naprawdę wiksa taka, że huh, ale mm, ja takie nuty bardzo lubię w takim klimacie. Na mnie działają jak kawa, naprawdę. Od razu się więcej chce, nie chce się spać, a mało śpię, więc takie nuty naprawdę to jest sztosiwo. I mnie przynajmniej to kula i buja i pcha do roboty, czy tam ogólnie do działania, więc no polecam, polecam. Ja tam lubię takie, takie klimaty i takie nuty, więc, więc, więc nie, łeb mi nie pęka od takiej sieczki. Uwierzcie mi, są gorsze sieczki, że to już naprawdę to jakby śrubka do śrutownika wpadła. <laughs>